Podobno jeśli zgromadzić wszystkie czynności życia i przeżywać je ciągiem, uprawianie seksu zajęłoby jakieś siedem miesięcy.
Czy my wyglądamy, jakbyśmy się na was zasadzali?
Żałosne.
Cztery miesiące żałowania podjętych wcześniej decyzji.
Jakie bez przesady w ogóle? To jest właśnie trzeba robić przesadę, żeby było coś.
siedemset dni udawania kogoś, kim się tak naprawdę nie jest.
To wszystko jakaś zabawa, kurde. To, co teraz robimy i w ogóle, to jest zabawa po prostu.
Nuda. Dwa lata. I siedemnaście godzin rozstań.
Mamy w głowie jakieś archiwum pięknych momentów i możemy tam zawsze sięgnąć.
Kurwa. siedemnaście godzin? To jest stanowczo za mało.
Poznaj Ewę. To jest dopiero początek.
Zawsze chciałem mieć dziewczynę, która będzie mi imponowała. Gdybym hipotetycznie chciał cię poderwać, to jestem na dobrej drodze? Żeby czuć to wyzwanie, jaki muszę być zajebisty, żeby mieć taką dziewczynę.
Zabierz mnie do morza,
Czasem coś wydaje mi się sztuczne, a czasem nie.
abym mógł się schować,
Jesteś nieczuły, skupiony na sobie i ruchasz moją byłą dziewczynę, kurwa.
abym mógł się ukryć.
A ja? Wydaje ci się sztuczny?
Trochę tak.
Gdzie jest podróż?
Nigdy nie chciałem cię zranić.
A my jesteśmy bogami tego rewiru i każdego wieczoru.
Myślę, że właśnie przez zabawę tak naprawdę osiągamy pełnię życia.
And you're the only thing I think about. It's all that I can still do.